Będziemy nagrywać grę Brawl Stars. Jak widzicie, trochę już se pograłem. Mogłem se, no trochę se pobijałem pucharków. Na kolcie mam 20 rangę. Mam Star Shelly. I teraz zagramy sobie meczyka. Rico. Dołączy do nas jeszcze Detektyw 2, którego nie słyszycie, bo on tam w tle jest i nie chcę pokazywać twarzy. Okej, to rozwalamy skrzyneczkę. Detektyw 2 jest też bardzo... No kurczę, zginąłem. Detektyw 2 będzie grał Nito, bo jest bardzo dobry na Nicie. Już ma nawet 19 rangę na Nicie. I teraz my go chyba rozwalimy. Kurczę, nasz zginął. A, i przypominam, żebyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco. Ja jestem trochę chory i dlatego tak mówię. Kurczę, zginęliśmy. -1.
Powiedz o moim kanale niech
A, i właśnie teraz będzie grał z nami Detektyw 2. I wbijajcie na jego kanał. On się nazywa Detektyw 2. I dawajcie tam subskrypcję, łapki w górę i dzwoneczek. Tak. I u mnie na kanale też. I zapraszamy właśnie. On się nazywa Farel.
Siemaneczko, z tej strony Detektyw 2.
No właśnie go słyszycie. I teraz będziemy grać. Dobra, zaczynamy.
Napiszcie komentarz Brawl Stars. To przypnę wam serduszko.
Przypniemy.
Okej, mam nadzieję, że to wygramy.
No, powinniśmy.
Ja tu atakuję Rosę. Okej.
Jak coś, to lubię grać Rico, bo Rico jest fajny.
I ma tego dobrego ulta. Nie ściągamy go na siebie.
Bierzemy.
Nie ściągamy.
No. No serio, mamy nadzieję. Powinniśmy to wygrać nawet.
Okej, teraz mamy przewagę.
Bo mamy 4 power cube.
A on ma 2.
Detektyw 2 jest trochę taki słabszy ode mnie, ale...
Mam o trochę mniej pucharków, ale musimy ściągnąć tego bossa na siebie. Jakby co.
Żeby...
Albo zabierzemy im szybko.
O nie, Mati.
Ja muszę ich zabić.
Kurczę, przegraliśmy. Dobra, będziemy grać teraz na zadymie. I to powinniśmy wygrać. Zagram sobie Star Shelly.
Kto ma Star Shelly, to pozdrawiam.
Kto ma Star Shelly, niech napisze Star Shelly w komentarzu i Brawl Star, to przypniemy wam serduszka.
Przepraszam za tak dużo komentarzów. Ale okej. Okej, ja załatwię Colta.
A ja idę do nich.
Jak nie widzieliście, to miałam piątą moc na Nicie.
Dobrze, jak widzicie, już strzeliłem jedną bramkę.
Postawiam miśka. Okej.
Kurczę, Mati. Detektyw 2. Teraz niech strzeli nam bramkę. Niech strzeli im bramkę.
Ma piłkę.
Detektyw.
Atakuje. Nieudane.
Idę im rozwalić te płotki.
Okej.
Dobrze, wygraliśmy. Okej, wygrana.
Okej.
Nie, teraz nie będziemy grać na zadymie. Teraz sobie pogramy duo. Ja będę Coltem.
Czekajcie. Kupiła bez skina. Do Broka, ale nie będę nim grał. Okej, no to gramy. <clears throat> Jakby ktoś nie wiedział, że chce wbić na Nicie 35 rangę, no to gram. Okej.
No to mamy już pierwszą skrzynkę. Rozwalono. Pójdziemy sobie na środek.
Mhm. Ja tu rozwalam skrzynki.
Znalazłem Rose.
Ja też.
O, Mati, idę do ciebie.
I Frank. Kurczę, zginęliśmy.
Ale jak mówiłem, jestem bardzo dobry Nito.
Ale zginął.
Niestety.
Dobrze, zagram jeszcze jedną rundę.
I kończymy.
Okej.
Okej, gramy. Od razu mamy tutaj już dwa power cuby. Tylko zbierzemy tą skrzynkę. Okej. Okej.
Postaramy się to wygrać.
Teraz będziemy pilnować tej... Tam są dwie skrzynki, więc zabijemy tego bula i idziemy po szele. Będziemy jej pilnować. Okej. Zabijemy ją. Zabiliśmy Shelly.
Znaczy ty, Mati, Detektywie 2 zabiłeś.
Ustawiłem Miśka, żeby też bił.
Ból do nas chce podjechać.
Ale nie uda mu się.
Znaczy Matiego. Przepraszam, Detektywa 2. Bo Mati to jest taki nasz kamerzysta. I nas nagrywa. Znaczy nie nagrywa, ale nas podsłuchuje.
Bo jak tak na żywo, to wtedy nas nażywa.
Dobrze.
Znaczy, przepraszam, nagrywa. Jak pokazujemy twarze. Wtedy. Okej.
Jak będzie przynajmniej 100 łapek w górę, pokażemy swoją twarz.
Okej.
A, i na kanale Detektyw 2 też będą odcinki ze mną.
Okej.
Okej, nam się jakoś uda. To będzie już wygrana.
Tak, udana walka. Okej.
Więc my już kończymy.
My już kończymy i papa do następnego.
I cześć!